Witaj, namaste. Czas na czystą medytację. Jeżeli już potrafisz wytrzymać w koncentracji 20-30 minut i w tym czasie twój umysł nigdzie nie ucieka na boki, jesteś niemal gotowa, niemal gotowy. Podczas wydłużonej koncentracji możesz zaobserwować, że od czasu do czasu twój umysł się jakby wyłączał. Na niczym się nie koncentruje, nie ma żadnych myśli, nie ma żadnych emocji. To są pierwsze momenty prawdziwej, czystej medytacji. Żadnych zakłóceń. Spokojna tafla wody. Kompletna cisza. Podczas praktyki medytacji tak naprawdę nic nie robisz. Jesteś czystą świadomością, jesteś energią. Nic się nie dzieje. Umysł odpoczywa, regeneruje się, a ty cieszysz się niesamowitym doświadczeniem. I daj znać w komentarzu, jak ci poszło. Polub ten film i zasubskrybuj mój kanał, żeby dowiedzieć się więcej i poznać kolejne kroki w nauce pięknej, czystej medytacji.